Tak wygląda to cudo. Model elddis Avante 524. Spróbuję ją pokazać z wielu stron, ale jest dużo rzeczy koło niej, więc będzie mi ciężko trochę, ale myślę, że coś tam będzie widać. Jest wiosna, prawie lato, więc jest to przyczepa nieużywana przez jesień, zimę, przetrzymywana, zabezpieczona. I dzisiaj spróbuję tam wejść, przewietrzyć, fajnie wysprzątać, przygotować na nowy sezon. Aż się boję tam wchodzić, co tam zastanę. Mam nadzieję, że wszystko ok. Zaczynamy. Dobrze, wchodzimy. Model elddis Avante 524. Ok. Czyli tu mamy kosz. Ja tutaj tylko zabezpieczę. Ok. Tutaj zawsze blokuję drzwi. Dobrze. Wchodzimy. Dawno nas tu nie było. Nieźle. Ciemno. Mam nadzieję, że coś widzicie. To otwieramy sobie troszkę. Ja za chwilę otworzę te drzwi. Szafki zostawiliśmy częściowo otwarte. Tutaj dodatkowe zasłonki. Wszystko się wietrzy. Zobaczcie, no nie ma wilgoci, spoko, jestem happy. Niech jest dobrze. Nie ma wilgoci, jest sucho. Dobrze. Zasłonki, rolety zaraz otworzę. Tutaj jakieś nasze pudełka. Składzik przez jesień i przez zimę. Nie czuć nic, spoko pachnie. Nie było sprzątane całą jesień, zimę. Było tylko wietrzone. Czasami przy pięknej pogodzie. Sufit spoko. Nie widzę tutaj nic, żeby coś się działo. Otworzę sobie jeszcze właz. Troszeczkę światła damy. Proszę, i zapasy papieru. O proszę, znalazły się, a w domu już nie mam, więc super. To otwieram wszystko. O, nawet nowe buty.
Dobrze, no fajnie, że folię położyliśmy jeszcze na jesień. Nie zbrudzi się tak ten dywan, chociaż i tak dywan jest do przeprania, do wysuszenia, do odkurzenia. No pewnie w lodówce ciekawe. Nie, lodówka pusta, ale to jest wszystko do mycia. Oczywistość oczywista. Tak, piekarnik muszę umyć. Zobaczcie. Zostawione tak było w pośpiechu. Dobrze, wchodzę do łazienki. O, tutaj jest dywan brudny. To muszę wyczyścić, bo widzę, że jest nanoszony brudny. Tutaj prysznic. Schowek. Ciekawe, co tam. Aha. Kable na prąd, drabina do łóżka piętrowego. Okej. Nie, spoko, cieszy. Cieszy, że nic tu nie ma, nic tu nie czuć. Suche te ściany, pachnie ładnie. Po całym sezonie jesień, zima. Szafki były uchylone, więc okej. Wszystko się w miarę przewietrzyło. Spoko, dobra. Wychodzimy stąd. I jak to mówią, zabieramy się za robotę. Pokażę Wam efekt po sprzątaniu, po przewietrzeniu. Do zobaczenia za chwilę. Zapraszam serdecznie. Właśnie skończyłam sprzątać tą piękną przyczepę. Efekty pracy. Proszę, proszę. Zlew, lodówka, kuchenka, piekarnik. Tutaj jest piecyk gazowy. Niestety dużo, dużo mi się nie udało wymyć dywanu. Pomimo szczerych chęci i naprawdę dużą szczotą próbowałam to zrobić. Waniszem niestety nic się nie udało. Tą największą plamę jeszcze spróbuję poprawić, ale ciężko to widzę wtarte widać, że brud z butów wtarty. Ale zobaczcie, jak piękny efekt. O, jak cieszy, jak pusto, jak przestrzennie, jak przyjemnie. Jeszcze słoneczko świeci. Pachnie pięknie, mogę Wam powiedzieć. Chodźmy tutaj do łazienki. Jest. Jest łazieneczka, maleństwo, ale jest, proszę. Prysznic. Elegancko. Kabina.
Okno z roletą, szafki, toaleta. Zasłoniłam rolety, ponieważ słońce świeci, bardzo odbija światło. Są tutaj też takie siatki przeciwko różnym insektom, więc albo sobie zasuwacie roletę, jak chcecie, żeby nie było nic widać przez okno, na przykład wieczorem, czy jak idziecie spać, albo sobie odsuwacie tą główną roletę i zostawiacie tylko siatkę, moskitierę i nie wchodzą Wam żadne robale, żadne muchy. Tutaj jest dwie małe kanapki, takie a la fotele, do tego stolik, który się składa. Ten stolik się składa, te dwa fotele rozkładasz i masz tak zwany single bed, pojedyncze łóżko tutaj. Natomiast tutaj dzieje się magia. Jak popatrzycie, wyglądają jak szafki, ale ten dół szafki rozłożycie i macie łóżko piętrowe, które znajduje się nad tym właśnie łóżkiem pojedynczym, które rozłożycie. Czyli tutaj dwie osoby śpią, jedna na dole, druga u góry. Przeważnie są to dzieci, takie maksymalnie do wieku nastolatka. Chodzi oczywiście o wagę, żeby to było bezpiecznie, zwłaszcza to na górze co śpi. I tutaj macie dwie sofy do wypoczynku. Taki po prostu jak pokój dzienny, jak living room. Masa okien, wszędzie rolety i wszędzie te moskitiery jak najbardziej. Szafki, radio, lampki, dużo schowków, głośniki. Oczywiście zasłoneczki piękne. I tutaj to samo. Dzieje się magia. Macie po dwóch stronach sofy, które stanowią dzienny pokój i używacie je w dzień. Macie gdzie usiąść, macie gdzie spędzić fajnie czas. Natomiast jeżeli chcecie, żeby tutaj ktoś spał, chcecie się przespać na noc, to te dwie szafki są szafkami stałymi, natomiast ten dół wysuwacie, tworzy się spód łóżka, boczne oparcia, boczne pufy sofy kładziecie na te szczeble i macie ogromne, naprawdę przestrzenne, duże łóżko, spokojnie dwie, nawet trzy osoby by weszły, dwie osoby i dziecko, bez żadnych problemów. I potem z rana znowu sobie możecie to złożyć. Jeżeli nie potrzebujecie, nie musicie w ogóle tego składać podczas wyjazdów. Po prostu zostawiacie sobie takie do spania, a tu macie kuchnię i pokój dzienny. Natomiast jeśli chcecie funkcjonalność i chcecie mieć pokój dzienny z tymi dwoma sofami, to musicie sobie to rano złożyć, sam ten środek wsuniecie, będzie wyglądać ala szafka, ala szuflada.
I macie z powrotem dwie sofy, dwie naprawdę duże sofy. Spokojnie, trzy osoby na jednej wchodzą, jeśli chodzi o siedzenie. Tu jest piecyk. Jest to piecyk gazowy. Działa, cały czas funkcjonalny. Używaliśmy szuflady. Tutaj cały system operacyjny, proszę ja Was. Szafka. Szafka nad zlewem. Szafka nad kuchenką. Kuchenka gazowa. A tutaj piekarnik. Piekarnik podwójny. Lodóweczka maciupka, ale bardzo fajna, Electrolux. Cóż tam Wam więcej potrzeba na taki wyjazd? I tak się kupuje na bieżąco, małe zakupy. Spokojnie przetrzymacie. Jest z malutkim zamrażalnikiem. Zlewik. Na wszystko są przykrywy, które są oczywiście blokujące, bo nie chcemy, żeby to się rozbiło. Trzeba tutaj z tym kranem uważać. Zanim złożycie to szkło na zlew, kran przekręcić, żeby Wam się niechcący nie rozwaliła ta szyba u góry. Proszę bardzo, dodatkowy sprzęt do sterowania. I tutaj szyberdach, okno i macie to samo. Macie roletę, która zasuwa Wam, chroni przed światłem, ale macie również moskitierę, czyli tą siatkę, która Was chroni, czyli nie chcecie oddzielać się od powietrza. Chcecie ciągle przelot powietrza, bo na przykład piękna pogoda gdzieś. Natomiast nie chcecie, żeby coś Wam wchodziło, jakieś owady, komary, muchy. Są lampy, jest przeciwpożarowy alarm. Wszystko tak powinno być. Nie ma śladu wilgoci, nigdy tu nie było. Nie ma grzyba, nie ma pleśni. Bardzo zwracaliśmy na to uwagę. Oczywiście nie trudno o coś takiego wszędzie, zwłaszcza w takim kraju, ale ogólnie w takiej rzeczy, bo to wiadomo, nie używacie codziennie. Jest to rzecz sezonowa. Może się takie coś zdarzyć. Bardzo zwracaliśmy na to uwagę. Było to dla nas pierwszym punktem, który sprawdzaliśmy zawsze i eliminowaliśmy przyczepy, w której się pokazała jakakolwiek wilgoć, jakikolwiek grzyb, jakiekolwiek ślady pleśni. Dlatego mogę na 100% stwierdzić, że to pod tym względem absolutnie jest wyeliminowane. Tutaj nic takiego nie było. I oczywiście to, że kupiliśmy takie, to jest jeszcze jedna sprawa, ale utrzymać takie coś, posiadać to i nie doprowadzić do tego, żeby siadła Wam wilgoć albo jakikolwiek grzyb, cokolwiek, pleśnie, to jest już druga strona medalu. Wietrzcie bardzo często. Jeżeli macie taki dzień jak dzisiaj, nawet jak jest po sezonie, ona siedzi gdzieś zaparkowana, otwierajcie okna, otwierajcie szyberdachy, otwierajcie drzwi. Dajcie wentylację tej przyczepie, cały czas niech się wietrzy. To jest moim zdaniem największy plus. I oczywiście w żadnych buciorach na mokro tu nie wchodzić. W tym momencie jestem bez butów, jestem w skarpetkach, ponieważ nie chcę nabrudzić i w ogóle taka zasada powinna być, że do takiej przyczepy nie wchodźcie sobie w butach. Tutaj widzicie na pewno taką szynkę. Jest to taka szyna przygotowana już z tymi żabkami.
I proszę bardzo, już Wam mówię, po co to jest. Tu mam schowane. Tu jest schowana taka zasłona, kotara, w kolorze takiej brzoskwinki. Ona już ma podszycia, zobaczcie, to jest już wszystko gotowe właśnie na te haczyki. I to jest dość długa kotara. Już Wam mówię, po co to jest. Po to, żeby oddzielić sobie prywatność, zwłaszcza w czasie, kiedy śpi ktoś tutaj u góry. Jeżeli rozłożycie to łóżko i macie pojedyncze łóżko u góry, na dole ktoś śpi, rozkładacie tą kotarę i macie taką prywatność dla tych dwóch osób, które śpią tutaj, mają zasłonięte i góra, no, osoba, która śpi na dole, i ta osoba, która śpi u góry. Mają zasłonięte, mają prywatność. Wiecie, jak to jest. Czasami jest tak, że po prostu chcecie mieć prywatność i jest to rodzina, ale chcecie mieć prywatność na przykład dzieci osobno, żeby nie wstawały za wcześnie, na przykład, że się za wcześnie jasno robi i to dziecko za wcześnie wam wstaje na wakacjach, nie lubi tak wcześnie, jak się robi jasno, no to sobie zasuwacie. Ale też zdarza się, że na przykład jedziecie z kimś obcym albo ze znajomymi, dzielicie się przyczepą, dwie osoby tutaj śpią, osoby obce albo tylko znajomi, nie jakaś bliska rodzina, nie dzieci. Każdy chce tą prywatność. Ja uważam, że to jest opcja. My to mamy ściągnięte, nie używaliśmy tego w ogóle, ponieważ jest to gruba zasłona. Tlen oczywiście ograniczony, myślę dlatego taka gruba. Wolałam w ogóle nie zakładać jej. Moje dzieci nie miały nic przeciwko, ja nie miałam nic przeciwko, spały sobie tutaj. A my na tym dużym rozkładanym. Piękne, wygodne łóżko, naprawdę super. Spoko się śpi. Jest rozkładane, pomyślelibyście, kurczę, gdzie tam na takim rozkładanym, ale naprawdę komfort jest. Jest komfort i na pewno lepiej niż w namiocie. Ostatnie spojrzonko. I to by było tyle relacji. Zakończenie mojego sprzątania. Zakończenie relacji. Myślę, że filmik się Wam podobał. Ciekawa jestem Waszych opinii. Ciekawa jestem, czy lubicie jeździć przyczepami. Czy lubicie takie formy spędzania czasu? Czy kiedyś lubiliście? Bo to wiadomo, człowiek dewelopuje, może w innym kierunku poszedł. Zaczynał się od namiotów, kończysz na motorhomach. Różnie jest. Serdecznie Was pozdrawiam.